Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony WorkOrc i w kolejnym odcinku Pitu Pitu zagrajmy sobie w Minit. Ta gra dla mnie jest... To jest ogólnie dla mnie o duży sentyment, z tego względu, że to jest pierwsza gra, którą kupiłem na konsolę Nintendo poza Let's Go Pikachu, który dostałem w zestawie. Dzięki czemu mogłem zobaczyć możliwości techniczne konsoli. Więc może rozpocznijmy nową grę i zobaczmy, jak gra wygląda. Ogólnie gra miała wiele nominacji w 2018 w momencie, kiedy wyszła. <laughs> Jak widzicie, jest bardzo zaawansowana, bardzo zaawansowana graficznie. I na czym ta gra ogólnie polega? Przemierzamy właśnie coś w stylu Zeldy, cały świat tutaj i gra się rozpoczyna w momencie, kiedy zdobędziemy miecz. Otrzymaliśmy nasz pierwszy przedmiot w grze, miecz, i więc kontynuujmy i <laughs> jak widzicie w lewym górnym rogu gra zaczyna odliczać czas. Więc zaraz zobaczymy, <laughs> coś tu się ogólnie stanie. Masz ten przeklęty miecz? Przyjdź szybko do fabryki. Możemy ogólnie go uderzyć, zobaczyć, że jeszcze doda tutaj ojoj. Ciekawe tylko, gdzie jest fabryka. Więc musimy wszystko wykonać, trzymając jedyne minutę na grę? Bardzo ciekawe. Ogólnie tutaj do obsługi mamy tylko dwa przyciski, A i B. I tak to jest na każdej konsoli i komputerach osobistych, ponieważ gra wyszła praktycznie na wszystko. <laughs> Jak widzicie, tutaj jest osoba, która bardzo wolno mówi, a też w przyszłości będziemy potrzebowali od niej informacji, więc jeżeli macie możliwość, jeżeli chcecie poświęcić właśnie tą minutę, bo on gada chyba 30 sekund, żeby dowiedzieć się dokładnie, jak przejść dalszą część gry, to tutaj mały, mały spoiler, lepiej to sobie wcześniej zapamiętać. My oczywiście chcemy zobaczyć, co się stanie, jak skończy nam się czas. 3, 2, 1, zgon. I widzicie, że nam też zabrakło dokładnie, co musiał powiedzieć. Widzicie, że nie zdążyliśmy, więc teraz zobaczymy, aby kontynuować. I od razu mamy dodatkową minutę gry. Możemy wiele przedmiotów tutaj niszczyć, zobaczyć, co jest w środku. Tu na przykład możemy znaleźć monetę. Więc ciekawe, mamy środek płatniczy i wyruszmy dalej. Przeciwników oczywiście też musimy zabijać, atakujemy i bardzo często są za to bonusy. Więc teraz na czym się skupiam, to to, żeby zdobyć dodatkowy przedmiot. Woda jest miła i przyjemna, dziękuję. Jak zauważyliście oczywiście też, to jest jedna z tych gier, które są na Nintendo Switch po polsku, więc nie musimy się bać, że czegoś nie zrozumiemy dokładnie, zwłaszcza że w przypadku takiego latarnika moglibyśmy coś nieprawidłowo zrozumieć. No i tak, mamy teraz konewkę. Jedyne, co możemy robić, to teraz podlewać, zamiast używać miecza. Niestety wciąż jesteśmy przeklęci. Więc zobaczmy. Ogólnie, jak widzicie, miecz będzie zawsze w naszej kryjówce, kiedy się zresetuje. Ja tu chcę właśnie też pokazać, nie zawsze każdy, jak widziałem, to robi. Za pierwszym razem chcemy otrzymać dodatkowe serduszko. Sobie ogólnie właśnie chwilę pogramy. Ogólnie też można atakować wszystkie postacie. Tu pies poszedł spać albo ucieka. Nie bójmy się w momencie, kiedy zginiemy. Wszystko tutaj jest resetowane, jeżeli nie zrobimy czegoś, co na stałe zmieni świat gry. Więc jak widzicie, mimo iż minęła minuta, tutaj ogólnie kwiatek staje się coraz większy. Zresetujmy się jeszcze raz, ponieważ tutaj dzięki temu dostaniemy dodatkowe serduszko i ruszymy dalej.
Ogólnie gra nie jest dość długa. Teoretycznie powinno wystarczyć Wam, żeby ukończyć tą grę coś koło godziny, może półtorej. Zależy od tego właśnie, jak sprawnie Wam będzie szło tutaj przechodzenie. Ja mam bardzo dobrze obcykane ten początkowy planszę, a co za tym idzie, tutaj idziemy jak rakieta. Czasem zagadki są mniejsze, czasem są większe. Ogólnie tutaj bardzo często będziemy eksplorować, szukać, co możemy zrobić, jak możemy zmienić świat, żeby po minucie gry jeszcze raz można było zobaczyć tę samą lokację, ale w innym świetle. Tutaj przykładowo jak wyjdziemy, tak, jeżeli mamy ogólnie jeszcze do zabicia 3 kraby i dostaniemy za to nagrodę. Jeżeli dobrze pamiętam, powinny być u góry, tak, są u góry, dzięki czemu dostaniemy nagrodę i będziemy mogli spieszyć się dalej, przechodzić następne partie pomieszczeń. Więc tak. Tutaj jest bardzo dużo opcji do interakcji, na przykład możemy go zaatakować. Mam nadzieję, że nie. Może lepiej najpierw odbiorę szybko kawę jako naszą nagrodę za zabicie 5 krabów. Tak, więc mamy kawę na koszt firmy. <laughs> Będziemy mogli od teraz przesuwać skrzynki. Ogólnie każda postać zareaguje inaczej, jak z nim rozmawiamy albo atakujemy. Tu przypadkowo <laughs> lis próbował mnie zaatakować. Mogliśmy sobie też zobaczyć, jak wygląda przesuwanie skrzyń. Teraz muszę sobie przypomnieć, gdzie to było wymagane, żeby dalej ruszyć z grą. Gra ma, z tego co pamiętam, jeszcze New Game Plus. Tak, tam jest ciemno, uważaj na siebie. Tu musimy ogólnie najpierw zdobyć latarkę. Tutaj, jak widzimy, nic, z tego względu, że nie mam chyba możliwości, żeby ich zabić. A jeszcze podejdźmy, porozmawiajmy. Wysunę most, jeśli zajmiesz się tymi stworami. No niestety, jak zaatakuję, to z tego co kojarzę, tak, mogę jedynie niszczyć tarczę i ryzykować życie. Niszczyć strzały, ryzykować życie. Jest ciemno, no niestety, tutaj może być problem, żeby przejść. Musimy znaleźć, gdzie trzeba przesunąć. Czy to rozwalimy? Nie. Niszczenie prania nic nie daje. To jeszcze musimy poszukać właśnie latarki. Jeszcze tu szybko chociaż zerkniemy, co tutaj jest. Następne kraby. Zaraz i tak będzie reset. A, klucz, to od razu pójdziemy po klucz. Zobaczmy właśnie, co będzie trzeba zrobić, jak udamy się po klucz. Więc idźmy dalej. Mamy, ogólnie to bardzo ciekawy koncept jest. Gra wyszła w 2018 roku na konsolę PlayStation 4, na Xboxa. Tak, udało nam się to rozwalić, już się bałem, że coś źle zrobiłem tutaj. Więc otrzymaliśmy klucz do latarni. No tak, i ogólnie spotkała się z bardzo ciepłym przyjęciem. Niestety na razie nie wiadomo, czy będzie jakikolwiek sequel z tej gry. Być może też nie byłby jakoś sensowny, patrząc na to, że koncept już został wykorzystany do maksimum. Więc udajmy się szybko tutaj do latarni. Mam nadzieję, że nie będzie trzeba resetować. I iść tu jeszcze raz. Nie, jest! Mamy latarkę. Mamy latarkę, więc już w 6 minut udało nam się wykonać kilka bardzo ważnych rzeczy. Więc przejdźmy, zobaczmy, co będzie w momencie, kiedy przejdziemy przez lochy. Był znaczek węży, więc jak widać, co będzie tutaj węże.
Zobaczmy. Fajnie by było też znaleźć więcej monet. Ogólnie, ale to jeszcze właśnie, to jest przyszły dopiero quest. Dobrze, udało nam się przejść na drugą stronę rzeki, na drugą stronę przez góry. Tutaj zabijemy oczywiście. Ach, i tak otrzymałem obrażenie niestety, ale nie ma tego złego. Byk akurat przechowywał serce. Więc tak, w tej chwili wychodzimy na zero, a w następnej iteracji będziemy jeszcze potężniejsi. Będziemy mogli otrzymać więcej obrażeń. Więc tak, to możemy znaleźć sobie nową kryjówkę. Więc to bardzo fajne pod tym względem. Zgasiliśmy ognisko, to nam nic nie dało. Bardzo dużo tutaj jest takich elementów, żeby wszystko dokładnie przeszukać. Chata obuwnicza jest u góry. Jeżeli dobrze kojarzę, to i tak nie będziemy mogli otrzymać teraz butów. Jest, druga moneta. Z tego co kojarzę, tutaj będziemy potrzebowali tych monet aż 7. Tak, zobaczmy. Witamy w chacie obuwniczej, tylko 7 monet za szybkie buty. Okej, no niestety to nas pod tym względem nie rajcuje, ponieważ nie mamy 7 monet. Może uda nam się jakoś wynegocjować lepszą cenę. Nie, dzwonię na policję. Więc niestety będziemy musieli szybko uciekać. <laughs> Na szczęście nie będzie dzwonił na policję, jeżeli zginiemy i pojawimy się z powrotem. No, tu niestety nic nie ma. Zostaje nam tylko wyruszyć na szlak. Jest tu coś napisane? Uwaga, bezkresna pustynia. Aj, nie zauważyłem, źle patrzyłem. Spróbujmy to jakoś przebyć. Może do czegoś dojdziemy. Zwłaszcza, że i tak kończy się nasza iteracja. A tu będzie można zdobyć dodatkowy przedmiot, jeżeli pamiętam. No, niestety, śmierć nas złapała, ruszamy dalej. Więc ważne, żeby wyłapywać te miejscówki. I tak będziemy musieli, być może będziemy musieli wrócić, bo tam był most. Więc i tak wtedy później w przyszłości załapiemy się na naszą starą miejscówkę. I jest tutaj właśnie kilka miejscówek, dzięki czemu możemy bez problemu tutaj poruszać się po znacznie większych lokacjach. Ciekawe, ciekawe. Spróbujmy ich zabić. Z tego co widzę, jest tutaj skrzynka na pustyni. Więc ciekawe. Tak, dodatkowa moneta, więc już mamy 3 monety z 7. Ciekawe, czy jak zabiję wszystkie skorpiony, to dostaniemy jakiś bonus. Nie. Niestety to chyba wszystko, co można było tutaj zrobić. Zaatakujmy jeszcze beczkę. Mamy 20 sekund, żeby znaleźć jeszcze jakąś inną lokację. Zwłaszcza, że dobrze będzie zapamiętać, jak się poruszaliśmy mniej więcej. Tu jest tylko lokacja z pojedynczym skorpionem. O, bardzo często się tutaj można dostać. Nie możemy go niestety zaatakować. Więc spróbujmy, mówił, żeby nie ruszać jego roślinek, to spróbujmy je wszystkie zniszczyć. A, i zginęliśmy. Ale jeszcze przed końcem odcinka, to będzie też krótki odcinek, jako że gra też jest dość krótka. I nie chciałbym wam zabrać wszystkiego właśnie, co tutaj moglibyście fajnego zobaczyć. Tak, zagubiona osoba, kto jej pomoże, to też będziemy musieli ewentualnie ją odnaleźć. Tak, jest zagubiona osoba, wody. No niestety na razie wody nie znaleźliśmy. To jedyne, co możemy zrobić, to ruszać dalej.
Więc to będzie najprawdopodobniej nasza ostatnia iteracja. Z tego co kojarzę, tak naprawdę to nie jest tak, że musimy iść w jakimś konkretnym kierunku, tylko chyba przejść tutaj tak, konkretną ilość ekranów, dzięki czemu możemy szybko zaatakować rośliny i mieć nadzieję, że dostaniemy w nagrodę coś od ducha, który widać jest bardzo agresywny. Zniszczyłem niby wszystkie roślinki. Tych nie mogę zniszczyć. O, udało się. I co dostaliśmy? Miotacz mieczy. Bardzo ciekawe. Aby rzucić mieczem, trzymaj i puść. A, super! Więc teraz ewentualnie rzeczywiście będziemy mogli zaatakować osoby po drugiej stronie rzeki, żeby odblokować most. I ruszymy wtedy do dodatkowych lokacji. Ale mam nadzieję, że się podobało. To właśnie był minit. I na ten moment chyba kończymy. Gra przy przejściu, jak mówiłem, zajmuje godzinę, półtorej, więc teoretycznie przeszliśmy koło, nie wiem, 5% gry. Możemy też zobaczyć, jak to wygląda. Jeszcze na szybko wyjdźmy. No tu chwilę się ładuje, niestety. Tu zawsze minit bardzo szybko mija, więc ciężko sprawdzić. Wykonaliśmy 27% gry jednocześnie. Więc resztę zostawiam wam, żeby nie było jeszcze większych spoilerów. Mam nadzieję, że się podobało i pokazałem wam, na czym ogólnie polega ta gra, na czym się skupić, żeby szybko i bardzo przyjemnie przejść tą produkcję. Więc trzymajcie się ciepło, cześć!